Niezmiernie miło mi jest Państwa powitać na spotkaniu zwieńczającym zakończenie rundy jesiennej sezonu piłkarskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Witamy serdecznie. Wójta
Sukcesy, sukcesy naszej drużyny nie byłyby możliwe bez wsparcia osób, które utożsamiają się z naszym klubem. Zapraszamy do nas członków zarządu Pawła i Waldka. Pragniemy podziękować następującym osobom. Podziękowanie dla pana Marka Mikulca, wójta gminy Wierzchowo, za wsparcie działalności klubu sportowego L K S Drzewiarz Świerczyna.
Gmina jest jedna, tak? Nie dzielmy się na Wierzchową, na Świerczyny, gmina jest jedna. Cieszę się, się że potrafimy się jednoczyć i to robimy. Na Pana ręce, Panie Pawle, ja jeszcze pokażę, bo to nie są tylko podziękowania, jest jeszcze koperta. Coś w tej kopercie ode mnie jest? To jest dla Was. To jest, to jest dla Was do Waszego wykorzystywania. Oczywiście gmina wspierała, wspiera i będzie wspierać drużynę na tyle, ile możemy. Ja dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich jeszcze raz.
Podziękowanie dla pana Daniela Grodzińskiego, nadleśniczego Nadleśnictwa Świerczyna, za nieocenioną pomoc oraz finansowe wsparcie klubu sportowego L K S Drzewiarz Świerczyna.
Gratuluję awansu, gratuluję obecnej sytuacji. Nie da się ukryć, tu młodzi koledzy patrzą na mnie. Ja znam już trzy pokolenia, można powiedzieć, piłkarzy, którzy grali, waszych rodziców, dziadków czasami już. Ale bardzo mnie ucieszyło to, że stadion odżył, że pojawili się nowi ludzie i z tak dużym zapałem zaczęli pracować po to, żeby dalej ten klub funkcjonował i tego nie można zmarnować. Bardzo mnie to osobiście zbudowało, ponieważ lubię, jak coś się jednak rozwija, niż, niż upada i stąd też możecie zawsze na Lasy Państwowe, na mnie osobiście też liczyć, że, że zawsze będzie z mojej strony dobre zdanie na wasz temat i jeżeli tylko będą takie możliwości, to, to na pewno też będziemy starali się was maksymalnie, jak tylko to będzie możliwe, wspierać.
Podziękowanie dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Świerczynie za wspieranie działalności klubu L K S Drzewiarz Świerczyna.
Podziękowanie dla pana Jakuba Nowaka, właściciela sklepu Lewiatan oraz sołtysa sołectwa Świerczyna za wsparcie działalności klubu sportowego L K S. Podziękowanie dla pana Ryszarda Borowicza, radnego Rady Gminy Wierzchowo, za wspa-, wspieranie działalności klubu sportowego L K S Drzewiarz Świerczyna. Podziękowanie dla pana Zbigniewa Katrycza, właściciela firmy Kaskada, za wspieranie działalności klubu sportowego L K S Drzewiarz Świerczyna. Podziękowanie Adriana Bajona, właściciela firma, firmy Adi Bud, za nieocenioną pomoc oraz wsparcie finansowe klubu sportowego L K S Drzewiarz Świerczyna. Podziękowanie dla pana Romana Wojtczaka, właściciela firmy Wulkanizacja i Auto Usługi, za nieocenioną pomoc oraz wspieranie działalności klubu. Podziękowanie dla pana Emanuela Dąbrowieckiego, D J-a Emo, za nieocenioną pomoc oraz wspieranie działalności klubu. Podziękowanie dla pana Adama Głowy za finansowe wspieranie klubu. Podziękowanie dla pani Aleksandry Janickiej, stuprocentowego kibica, za wiarę, pamięć i wsparcie niezależne od wyników oraz dyspozycji naszej drużyny. Podziękowanie dla trenera Krzysztofa Panka. Mówi to, czego nie chcesz słyszeć. Widzi to, czego nie chcesz widzieć. Wszystko po to, żebyś był kimś, kim zawsze chciałeś być.
Dziękuję Wam kolegom, zawodnikom za walkę do ostatniej minuty, za to, że wspólnie szliśmy po wygraną. Bez Was odbudowa klubu nie byłaby możliwa. Wasz wkład w rozwój naszego klubu jest najważniejszym elementem pracy, jaką razem wykonujemy, aby Drzewiarz Świerczyna był widoczny na mapie piłkarskiej Polski. Niestety, jak to w życiu bywa, oprócz sukcesu w tej rundzie miała miejsce smutna chwila, którą było niespodziewane odejście naszego zawodnika, brata i przyjaciela Huberta. Proszę wszystkich o powstanie i uczczenie jego pamięci minutą ciszy.